Oto serce, które tak bardzo umiłowało ludzi, a w zamian za to otrzymuje wzgardę i zapomnienie. Ty przynajmniej staraj się mi zadośćuczynić, o ile to będzie w twojej mocy, za ich niewdzięczność.
Czerwiec miesiącem czci Najświętszego Serca Pana Jezusa. Adorujmy Najświętszy Sakrament. Wynagradzajmy Panu Jezusowi za grzechy nasze i całego świata. A teraz posłuchaj prawdziwych historii życia dzieci, które uwierzyły i kochały Pana Jezusa do końca. Poznaj Marysia Urpszę.
Dopóki nie staniecie się jak dzieci, nie wejdziecie do Królestwa Niebieskiego.
Gdy godzina jest bliska. Śmierć Marysia jest i pozostanie zagadką dla wszystkich ludzi, nierozwiązalną już na tym świecie. Tłumaczono ją sobie różnie, starając się wyjaśnić przyczynę owego nagłego zatonięcia na brzegu. Najprostsze jej rozwiązanie, pociechę ich strapionych sercom przynoszące, odkryli i przyjęli rodzice Marysia, poddając się woli Boga, wierząc, że nic się na świecie bez przeznaczenia i celu nie dzieje. Uznali śmierć dziecka swego za konieczność w wyrokach Bożych zakreśloną. Kiedy na miesiąc przed śmiercią odjeżdżał Maryś z Chyrowa na wielkie wakacje, żegnając się miło z ojcami i kolegami i od nich najserdeczniej żegnany, żadnemu z nich nie przyszło do głowy, że już go więcej w murach szkolnych nie ujrzą. On sam zdawał się nie przypuszczać nic złego. Jeden z jego kolegów zauważył nawet, że Maryś w tym ostatnim roku był znacznie spokojniejszy niż zazwyczaj i jakby jeszcze pogodniejszy i weselszy. Jak każda śmierć od wypadku, spadła ona na Marysia nagle i niespodziewanie, porywając go w pełnym biegu jego życia.
A jednak, kiedy się zna dokładnie ostatnie miesiące, jakie spędził na ziemi, zwłaszcza zaś ostatnie tygodnie przeżyte w domu już po powrocie z Chyrowa, trudno jest naprawdę oprzeć się przekonaniu, że choć śmierć spadła na niego szybko jak błyskawica, stanął on do niej zupełnie przygotowany, jak gdyby czując na sobie tajemniczy jej powiew. Oczekiwał na nią skrycie, lecz mężnie. Czasem Bóg daje duszy tajemne, dla innych niewidzialne ostrzeżenie, że godzina jej jest bliska. Braciszek Marysia opowiada, że ostatnia ich korepetycja w Chyrowie, na którą spieszył zawsze tak chętnie z powodu słodyczy i cukierków, jakie mu Maryś znosił, zakończyła się bardzo smutno, bo po odbyciu jej zwrócił się Maryś do brata ze słowami: Pamiętaj, Stasiu, żebyś mnie na przyszły rok zastępował i dawał korepetycję Janusiowi, bo ja już do Chyrowa nie powrócę więcej. I rozpłakał się. Staś, widząc łzy starszego brata, sam również wybuchnął płaczem i przez chwilę obaj płakali serdecznie, po czym całe zdarzenie poszło na razie w zapomnienie. Przywalone świeżymi wrażeniami, zwłaszcza zaś wyjazdem do domu, który też niedługo nastąpił. W domu był Maryś taki sam jak zwykle. Może tylko pogłębiła się jeszcze jego pobożność. Może był jeszcze bardziej uległy względem mamusi, jeszcze bardziej w nią wpatrzony, towarzystwa jej spragniony i rodzeństwu oddany. Przed wyjazdem z Chyrowa zapisał się do szkaplerza. Już w Warszawie zaś odbył pielgrzymkę jubileuszową i zwróciło powszechną uwagę jego wielkie skupienie, zapatrzenie się w Boga i stopniowe odrywanie się od życia. Wciąż zwracał rozmowę na temat śmierci, wieczności, Boga. Opowiadał mamie z radością, że w Chyrowie przystąpił do Komunii Świętej wynagradzającej przez 9 pierwszych piątków miesiąca, co wedle przepowiedni świętej Małgorzaty Alacoque miało zapewnić mu łaskę szczęśliwej śmierci bez grzechu ciężkiego.
Wie, mamusia, mówił znów innym razem, kupiłem sobie krzyżyk z odpustami na godzinę śmierci. Zawsze to bezpieczniej mieć go przy sobie, prawda? Mamusia zdziwiła się nieco. To dobrze, że o tym pomyślałeś, Marysiu, ale właściwie to niepotrzebne, bo gdyby, nie daj Boże, w domu zdarzyło się jakieś nieszczęście, to ja mam taki krzyżyk i będę pamiętała, by ci go w razie potrzeby podsunąć. A gdybyś w Chyrowie zachorował, to tam ojcowie postarają się na pewno, żeby ci nic do zapewnienia zbawienia nie brakowało. Maryś wszakże pozostał bardzo zadowolony ze swego nabytku. W rodzinie dziwiono się czasem tak dziwnemu, u małego przecież jeszcze dziecka, kierunkowi myśli. Nie przejmowano się tym jednak zbytnio, ani nie niepokojono, gdyż Maryś wyglądał dobrze. Zdrów był i wesół, i pominąwszy zwykłą niepewność losu nad całą ludzkością zawieszoną, nic poza tym, co zdawało mu się zagrażać. Wszystko więc, co mówił, przypisywali rodzice wpływowi konwiktu chyrowskiego, przez zakonników prowadzonemu i głęboko religijnemu wychowaniu, przez nich dzieciom nadawanemu, i cieszyli się raczej z tego, widząc jak poważne, nad wiek rozwinięte dziecko powierzył im Bóg. Lecz prócz tych rozmów, wciąż około rozwiązania tajemnicy bytu ludzkiego krążących, były jeszcze inne rzeczy. Oto Maryś począł rozdawać wszystkie swoje rzeczy. Mamusi, tatusiowi, braciom i siostrom, nawet służącej. Ach, wszystkim zostawił jakąś pamiątkę, a sam wyzbył się systematycznie wszystkiego. W nagrodę za medal przywieziony z Chyrowa otrzymał przed 3 laty rower od taty. Radość i szczęście Marysia nie miało granic. Była to naprawdę pierwsza zabawka, o którą dbał i którą szanował. Ale też stała się ona w krótkim czasie kością niezgody między rodzeństwem, gdyż każdy chciał z niej jak najwięcej korzystać i jak najdłużej na niej jeździć.
Musiała się w końcu wdać w tę całą sprawę mamusia, sporządzić rozkład godzin przypadających na każde z dzieci i wymagać ścisłego stosowania się do niego. Maryś odstępował często swe własne godziny na rzecz najmłodszej siostrzyczki Niusi, którą uczył jeździć, a właściwie woził ją sam, gdyż maleństwo było zbyt słabe, ażeby się mogło samodzielnie utrzymać na siodełku. Niemniej przeto Maryś był i pozostał właścicielem roweru. I to właścicielem pilnie przestrzegającym swoich praw i każde z dzieci musiało się do niego zwracać we wszystkich sprawach z nim związanych. Ale po przyjeździe z Chyrowa Maryś kupił sobie farb i wszystkich przyrządów potrzebnych mu, sam go odnowił i oddał swój ukochany rower Stasiowi. Masz, Stasiu, to już będzie odtąd twój rower. Na parę dni przed śmiercią Marysia zdarzył się jeszcze jeden znamienny fakt, ze wzruszeniem przez rodzinę jego opowiadany, a pozwalający dojrzeć, do jakiego stopnia opanowania doszedł już on w ustawicznej pracy nad sobą. Tego roku rodzina, spędzająca zazwyczaj razem wszystkie wakacje, miała się nieco rozjechać. Starsi chłopcy mieli za parę dni wyruszyć nad morze. Młodsza siostrzyczka spędzała wakacje u kuzynów na wsi. Rodzice zaś zostawali na lato w Warszawie. Maryś, zawsze kochający i troskliwy, odprowadził siostrę na dworzec i biegł długi czas za pociągiem, machając na pożegnanie rękoma. Po południu zaś biegał po ogródku, bawiąc się z innymi dziećmi i zdawało się, że on, taki zawsze obowiązkowy, zapomniał zupełnie o lekcji, jaką co dzień odrabiał z młodszym braciszkiem. Mamusia wszakże nie znosiła odstępstwa od przepisanych reguł, jeśli nie było ważnego powodu do zwolnienia z nich. Widząc więc, że Maryś sam nie myśli o tym, zawołała go przez okno. A gdy stanął przed nią, przypomniała mu o zaniedbanym obowiązku. Rano odprowadziłeś Dziunię. Teraz znów biegasz sobie swobodnie. Kiedyż to będzie lekcja?
Maryś spojrzał na mamę dziwnie podniecony. Ach, mamusiu, tak mi się jakoś nie chce, zawołał z pewnym rozdrażnieniem w głosie i wybiegł prędko z pokoju, po to wszakże, by zawołać Janusia na lekcję. Ale mamusia o tym nie wiedziała. Za odchodzącym zaś drzwi zamknęły się zbyt głośno i zdawało się, jak gdyby były rzucone gniewną ręką. Otóż trzaskanie drzwiami i wszelkie inne tym podobne objawy niezadowolenia nie były nigdy tolerowane w rodzinie państwa Urpszów. Maryś tego nigdy nie robił. Tym bardziej więc zaskoczona i zagniewana mamusia przywołała go z powrotem do siebie i ukarała surowo, natychmiast po odbytej pokucie rozkazując iść na lekcję. Jesteś niegrzeczny, powiedziała mu z żalem. Nie tylko zaniedbujesz swoje obowiązki, ale kiedy mamusia ci o nich przypomina, gniewasz się jeszcze i trzaskasz drzwiami. Maryś nie tłumaczył się wcale. W milczeniu odbył nałożoną na siebie karę i bez słowa też poszedł na lekcję. Za nim zaś poszła i mamusia także, gotowa w każdej chwili powściągnąć każdy dostrzeżony objaw rozdrażnienia. Okazało się jednak wkrótce, że wstawiennictwo jej nie było wcale potrzebne. Zawsze bardzo dobry i cierpliwy w stosunku do rodzeństwa, Maryś przeszedł tym razem sam siebie. Po kilka razy poprawiał braciszka jąkającego się i mylącego co drugie słowo, jak każde dziecko uczące się czytać, a nie widać było po nim śladu zniecierpliwienia. Źle przeczytałeś, mówił co chwila spokojnym, równym głosem. Znowu źle. Przeczytaj jeszcze raz, Janusiu. Zobacz dobrze, jak tam napisane. Jeszcze raz. Teraz dobrze. Zupełnie rozbrojona tym zachowaniem syna, wybaczyła mu już mamusia owe nieszczęsne trzaśnięcie. Kiedy wchodząc po odbytej lekcji przez te drzwi właśnie, przez które Maryś wówczas wybiegał, uczuła, jak nagły pęd powietrza wyrwał jej klamkę z rąk, zamykając je za nią z hukiem.
Stojąc przez chwilę zaskoczona, pomyślała sobie wówczas mamusia, że może Maryś niesłusznie został ukarany i tylko przez pokorę i umartwienie zniósł karę bez słowa, nie starając się wcale uniewinnić. Nadszedł tragiczny dzień, 18 lipca. Z powodu męczących upałów dzieci, oczekując na zapowiedziany wyjazd nad morze, spędzały na razie wszystkie wolne chwile nad Wisłą. Tego dnia również tam były z rana, ale po południu poczęły się znów napraszać, by je raz jeszcze puścić nad wodę. Taki upał na dworze, tak duszno w mieszkaniu, a taki miły chłodek leci od Wisły. Mamusia nie chciała puścić dzieci, a jednak wbrew swojemu zwyczajowi tym właśnie razem wyjątkowo uległa ich prośbom. Może żal jej się zrobiło, patrząc na nie, jak snuły się po pokojach bezsilne i zmęczone, podobne do kwiatków, co zwiesiły główki skwarem słonecznym zważone. Niechże się trochę orzeźwią. Ach, jakże się Maryś cieszył, usłyszawszy upragnione pozwolenie. Jakże się spieszył, jak gorliwie pomagał służącej przecierać naczynie i sprzątnąć po obiedzie, byle tylko iść prędzej. Ale nim odszedł, przybiegł do mamy z triumfującą miną, oznajmiając jej znienacka, że wzrost jego wynosi 1,41 m. Widząc zaś jej niedowierzającą minę, porwał centymetr, rozłożył i na jej oczach się zmierzył. Wypadło równo 1,41 m. Ze śmiechem i gwarem wyruszyły dzieci z mieszkania. Maryś cieszył się bardziej od innych. Ale zbiegłszy już ze schodów, zawrócił raz jeszcze na górę i zadzwonił. Otworzyła mu mamusia. Co się stało, Marysiu? Zapytała nieco zdziwiona tym niespodziewanym powrotem. Zapomniałeś czego? Nie, ale przyszedłem mamusię jeszcze raz pożegnać. I uścisnął ją długo i serdecznie.
Wesoło pluskała się dzieciarnia na brzegu. Maryś odpłynął nieco dalej, pokazując braciom, jak się mają zachowywać na wypadek, gdyby któryś z nich zaczął tonąć. Róbcie tak jak ja! Wołał, wymachując w ich stronę rękoma i skrył się pod wodę. Bracia czekali, by się ukazał, lecz Maryś już nie wypłynął. Wówczas, czując coś złego, obaj malcy, nie namyślając się długo, rzucili się na ratunek i obaj również zniknęli pod wodą. Na brzegu powstał popłoch. Dał się słyszeć płacz i krzyk. Rzucono się na pomoc. Na łódź ratowniczą, która podpłynęła na miejsce wypadku, wrzucono dwóch młodszych braci, Janusia i Stasia, obu zemdlonych. Ale Marysia nie znaleziono od razu. I mimo najgorliwszych poszukiwań rodziców, przez długie 10 dni nie zdołano natrafić na żaden ślad jego ciała. Wisła już wzbierała. W parę dni później nastąpił wylew, tak bardzo groźny w tym roku. I w końcu wszystkie nadzieje zdawały się pogrzebane. Lecz gdy wody opadły nieco, w Wyszogrodzie znaleziono ciało chłopca w opłotkach chłopskich uwikłanego. Doniesiono o tym rodzicom. Nie umiano wszakże podać żadnych znaków szczególnych. Jedynym więc bliższym określeniem było, że wzrost chłopca wynosi 1,41 m. Od pierwszej chwili otrzymania wiadomości nie mieli rodzice najmniejszej wątpliwości, że to ich Maryś się znalazł, pomimo zupełnego braku szczegółowszych danych. Pojechali po niego oboje, by skoro Bóg duszę zabrał, ciało jego po chrześcijańsku pochować. Poznali go zaraz. Nie był wcale zmieniony, pomimo tak długiego przebywania w wodzie i na rozpalonym powietrzu. Nie przewieziono Marysia do Warszawy, jak było to pierwotnie zamiarem rodziców. Pozostał tam, gdzie go przeznaczenie Boże zagnało, w Wyszogrodzie. Samotny spoczął w mogiłce. Ale w dzień zaduszny, gdy myśl mimo woli ulata ku tym wszystkim najdroższym, którzy się z życiem ziemskim rozłączyli, a trwają gdzieś pewno w szczęśliwości wiecznej przed tron Boga wyniesieni, powróciła mamusia do swego Marysia.
Lecz jakież było jej zdziwienie, gdy stanąwszy przed małą mogiłką dziecięcą, którą spodziewała się zastać smutną i opuszczoną, ujrzała ją przybraną świeżym kwieciem i wieńcami. Przypadek, a właściwie ręka Boża zetknęła niespodziewanie mamę Marysia z nieznanymi opiekunkami grobu jej dziecka. Były to dwie samotne panie, które zapytane o przyczynę tak bardzo dla rodziny wzruszającego postępku, z całą prostotą i szczerością wyznały, że posłyszawszy przypadkowo o pięknym życiu i tragicznej śmierci tego nieznanego sobie dziecka, postanowiły z miłością i oddaniem samotną jego mogiłką się zaopiekować.
Zaczerpnięte treści pochodzą z dziełka W służbie obowiązku. Opis życia i śmierci Marysia Urpszy. Poznaj prawdziwe historie dzieci, które składały Panu Jezusowi ofiarę ze swojego życia. Wersję książkową oraz audiobooki serii Młodzi Przyjaciele Jezusa nabędziesz na stronie najejgłowie.pl.